Tak, siemanko, jest 12 stycznia 2020 roku. Tutaj Klub Sympatyków Transportu Miejskiego i z okazji WOŚP-u dzisiaj jeździmy jednym z naszych tramwajów. Jest to dobra okazja do przedstawienia naszego najstarszego tramwaju, który mamy w ruchu i możemy go pokazać, jego tutaj możliwości i właściwości.
1332 został wyprodukowany w 1949 roku dla Warszawy. Niestety nie znam jego ówczesnego numeru taborowego. Jest to wagon dwuosiowy o długości 10,4 metra, napędzany dwoma silnikami LT31 o mocy 60 kW. Początkowo wagon był dwukierunkowy, a więc posiadał dwa nastawniki, czworo drzwi otwieranych ręcznie, ale nie posiadał instalacji na niskie napięcie.
We Wrocławiu mamy, jak widać, kilka tych tramwajów muzealnych tego typu. Tutaj mamy wagon 1332 i wagon 1336. Oba zostały wyprodukowane dla Warszawy, a dopiero do Wrocławia trafiły w latach 60., kiedy Warszawa zaczęła się wyposażać w tramwaje typu 13N.
To, co dzisiaj ten wagon reprezentuje, to efekt kolejnych modernizacji przeprowadzonych od lat 60. Przede wszystkim ten wagon stał się jednokierunkowy, a więc zlikwidowano lewe drzwi oraz drugi nastawnik. Natomiast wyposażono go w instalację niskiego napięcia. Prąd z sieci trakcyjnej o napięciu 600 V jest przekształcany na napięcie 40 V za pomocą przetwornicy wirowej znajdującej się z tyłu wagonu, a dokładnie w miejscu drugiego pulpitu. Akumulatory na niskie napięcie umieszczono w miejscu stopnia dla drugich lewych drzwi. Instalacja niskonapięciowa zasila w tym wagonie m.in. kierunkowskazy, oświetlenie i sterowanie drzwiami, o czym za chwilę.
Wskutek modernizacji tramwaj otrzymał elektrycznie sterowane drzwi. Zastosowano taki tutaj oto silnik oraz przekładnię taką służącą do zamykania drzwi. Sam przez to mechanizm jest trochę głośny, no ale jakoś zapewniał minimum bezpieczeństwa, ponieważ wcześniej ludzie jeździli na stopniach przy otwartym drzwiach wagonu, ponieważ drzwi wagonu były sterowane ręcznie.
Z niskiego napięcia zasilane są też hamulce szynowe, których montaż nakazano po tragicznym wypadku na ulicy Wyszaka w Szczecinie. Zginęło wtedy 15 osób, a było to 7 grudnia 1967 roku. Hamulce szynowe uruchamiane są przez motorniczego, a prąd płynący przez elektromagnes dociska płozeł do szyny i w ten sposób zwiększa się siła hamowania. Oczywiście zmieniono też pudło wagonu, które zaczęło przypominać wagony 4N, a nie swojego protoplastę, a mianowicie niemieckie wagony KSW. Niestety, ale pomimo, że we Wrocławiu mamy 3 muzealne Enki, to nie mamy ani jednej oryginalnej, która by przypominała w swoim kształcie KSW, więc ciężko tu o materiał porównawczy. Musimy się w tym wypadku posiłkować zdjęciem z serwisu Fotopolska, którego autora pozdrawiam. Zdjęcie przedstawia skład tramwajów N i 4ND1 lub N i nie jesteśmy z tego w stanie zweryfikować na zdjęciu, znajdujący się na ulicy Skłodowskiej-Curie. Na tym zdjęciu doskonale widać różnicę w kształcie pudła pomiędzy wagonem czynnym a doczepą. Nie ma on wcięć przy osiach oraz zewnętrzne stopnie są zamontowane oraz drzwi wagonu znajdują się również po lewej stronie. No widać natomiast na nim kierunkowskazów.
Tramwaj jest wyposażony w 12 miejsc siedzących. Początkowo te kanapy były trochę szersze z jednej strony i pozwalały na siedzenie dwóm osobom. Natomiast wskutek modernizacji, żeby powiększyć ich przestrzeń dostępną do stania, zlikwidowano na podwójne, spasowano dwie pojedyncze.
I wagon posiada 12 miejsc siedzących. Pojemność pojedynczego tramwaju Konstal N to było za mało jak na ówczesne potrzeby, bo ile można zmieścić ludzi do 10,5 metrowego tramwaju? Nawet niech oni wiszą jak winogrona. I dlatego do wagonu silnikowego dołączano doczepy bierne, czyli bez silników w ilości sztuk 1 lub 2, co już widzieliście na poprzednim zdjęciu, i dlatego pojedynczy wagon silnikowy typu N w zabudowie wielkiego miasta wygląda dość łyso. Niestety we Wrocławiu nie ma aktualnie ani jednej sprawnej doczepy typu ND ani 4ND, więc przyszłe działania KSTM-u będą ukierunkowane na zdobycie, wyremontowanie i uruchomienie takiego pojazdu. A dlaczego nie ma takiej doczepy? Ponieważ większość tych wagonów muzealnych to są dawne wagony gospodarcze, które uniknęły kasacji, ciągając wózki po zajezdni, jeżdżąc jakimiś rzeczami po mieście i nie były używane w ruchu pasażerskim. A doczepa do tramwaju, no wiadomo, to już samot nigdy nie pojedzie i nie da się jej tak łatwo przerobić na wagon gospodarczy. Więc dlatego mamy do dyspozycji aż 4 wagony N lub 4N, natomiast nie mamy żadnej sprawnej doczepy.
Pozdrowienia i podziękowania dla każdego, który dotarł do tego momentu i do zobaczenia na kolejnych akcjach z innymi pojazdami Klubu Sympatyków Transportu Miejskiego.
Planuję mieć.